Był wieczór dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Moskwa. Gęsta mgła otulała miasto, skrywając jego wielkość i potęgę. Kilka kilometrów dalej, w daczy w Kuncewie, życie toczyło się zgodnie z ustalonymi rytuałami. Na długim stole w jadalni rozstawiono najróżniejsze dania. Stalin nie uznawał nowoczesnych luksusów ani zachodnich trendów kulinarnych. Uwielbiał dania gruzińskie, a rosyjskie uznawał za zbyt proste i ciężkostrawne. Na stole nie brakowało więc szaszłyków z jagnięciny, kawałków kurczaka w gęstym orzechowym sosie, haczapuri, pomidorów solonych, które miały zadanie balansować smak ciężkich dań. Do tego marynowane grzyby, kawior podany na świeżym czarnym chlebie oraz pikantne ogórki kiszone. Choć podczas każdej z uczt nie brakowało różnego rodzaju alkoholi, wina były w tym, czym lubował się Stalin. Jego goście raczyli się wódką z racji słabości do niej, jak i za namową Stalina, bowiem im bardziej upity gość, tym większa szansa na wyciągnięcie z niego informacji i prawdy.
Jetzt keine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt
Stalin w swoich manipulacjach był perfekcyjny na każdym kroku, w tym nawet podczas takich zwykłych kolacji. Choć nigdy nie pił tak dużo jak jego goście, to zwykle wymuszał na nich kolejne toasty. Wódka lała się więc strumieniami, a jej nadmiar sprawiał, że atmosfera stawała się coraz bardziej odurzona, jednak goście Stalina nie mieli wyboru. Wypicie toastu było kwestią zwykłej lojalności, zaś jego odmowa mogła zostać odczytana jako zwykła zdrada. Nikita Chruszczow, który uczestniczył w wielu takich biesiadach, po latach wspominał, że Stalin miał prostą, lecz bardzo skuteczną metodę. W trakcie, gdy jego współpracownicy zaczynali coraz bardziej tracić kontrolę, on sam dyskretnie rozcieńczał alkohol wodą, tak by nie tracić czujności. Pozostawał trzeźwy, podczas gdy ci, którzy pili z nim, stopniowo stawali się bardziej podatni na wpływy i mniej ostrożni w swoich słowach i czynach. Honorowymi gośćmi podczas ostatniej, jak się później okaże, kolacji u Stalina byli Nikita Chruszczow, sekretarz Komitetu Centralnego K P Z R, Ławrenti Beria, szef N K W D, który miał duży wpływ na politykę terroru, Wiaczesław Mołotow, minister spraw zagranicznych, Georgi Malenkow, członek biura politycznego, który po śmierci Stalina objął stanowisko przewodniczącego Rady Ministrów, Andrzej Żdanow, jeden z kluczowych ideologów Z S R R.
Choć każdy z nich bez wątpienia był potężnym politykiem i od jednej decyzji mogły zależeć losy śmierci bądź życia tysięcy osób, byli niczym wobec potęgi samego Stalina. Każdy z nich był świadom, że jedna chwila może zakończyć się nieoczekiwaną zmianą nastroju wodza. Stalin mógł w każdej chwili oskarżyć któregoś z nich o zdradę. Tego wieczoru picie trwało wyjątkowo długo. Wszyscy byli już wyczerpani, ale Stalin nie dał żadnego znaku, by miał zamiar zakończyć spotkanie. Co więcej, zaczął tak, jak miał to często w zwyczaju, puszczać na gramofonie płyty ze swojej pokaźnej kolekcji, muzykę klasyczną i ludową, dając znak do tańca. Ciężko to sobie wyobrazić, jak pięciu niezbyt już młodych mężczyzn tańczy i pląsa samemu w takiej sali. Widok musiał być co najmniej żenujący. Czy więc Stalin nie mógł ściągnąć kilku pięknych kobiet jako towarzystwa? Oczywiście, że mógł. Czy to z powodu paranoicznego strachu, obsesji czy niechęci nie chciał tego zrobić? Dziś ciężko stwierdzić, jednak tak czy inaczej widok tańczących, podstarzałych polityków musiał być co najmniej śmieszny. To wszystko trwało aż do wczesnych godzin porannych, do godziny szóstej, kiedy wreszcie uczta dobiegła końca. Stalin udał się do swojego prywatnego skrzydła w daczy w Kuncewie. Ochrona, jak co noc, czekała na dźwięk dzwonka, który oznaczał początek dnia, sygnalizując, że wódz jest gotów do pracy. Jednak tej nocy wbrew zwyczajowi dzwonek nigdy nie zabrzmiał. Po raz pierwszy od lat nikt nie usłyszał jego dźwięku. Ochroniarze, stając w swoich wyznaczonych miejscach, choć zdawali sobie sprawę, że z wodzem może dziać się coś niedobrego, nie mieli odwagi złamać ustalonych zasad. Wiedzieli doskonale, że przekroczenie granicy bez wyraźnego polecenia mogło oznaczać śmierć. Stalin miał w zwyczaju surowo karać nawet najmniejsze uchybienia, a to wszystko z obsesyjnej paranoi o swoje życie. Mijały godziny i nic się nie działo. Jednak z każdą minutą, z każdym ułamkiem czasu niepokój narastał. O godzinie osiemnastej, kiedy dzień zaczął zbliżać się do końca, a światła w apartamentach Stalina nie zapaliły się, było już pewne, że coś jest nie tak. W końcu, po kolejnych czterech godzinach, gdy zbliżała się godzina dwudziesta druga, zapadła decyzja. Do daczy dotarł kurier z dokumentami z Komitetu Centralnego z misją, którą trzeba było wykonać natychmiast.
To był dość dobry powód, by ośmielić się przerwać Stalinowi. Jeden z ochroniarzy, świadom tego, że coś trzeba zrobić, wziął dokumenty i z trudem stawiając kroki w stronę prywatnych pomieszczeń Stalina, wszedł do pokoju wodza. Tam zobaczył leżącego na podłodze Stalina. Kiedy ochroniarz zbliżył się do niego, władca podniósł na niego wzrok, próbując coś powiedzieć, ale z jego ust nie wydobyły się żadne słowa. W panice ochroniarz podbiegł do Stalina, pomógł ułożyć go na sofie, ale wkrótce zdał sobie sprawę, że nikt nie wie, co robić dalej. Stalin oddychał, ale nie mógł mówić. Nie mógł się poruszać i działać w pełni świadomie. Jego stan wskazywał na poważną chorobę, prawdopodobnie wylew krwi do mózgu. Mimo to decyzja o wezwaniu lekarza nie zapadła od razu. Strach przed Berią, który miał władzę absolutną w zakresie kontrolowania służb, był dużo silniejszy niż lęk o życie wodza. Zdecydowano się skontaktować z Ławrentijem Berią, ale telefon nie został odebrany. Dopiero po dwóch godzinach ostatecznie odpowiedział. Rozkazał, by nie informować nikogo o stanie Stalina i, co ważniejsze, by nie wzywać lekarzy. Dla jego zwolenników Beria w tej chwili miał większą wagę niż sam Stalin. Przyszłość Z S R R zależała teraz od tego, kto przejmie władzę. To była chwila, która mogła zadecydować o przyszłości całego imperium. Nikt nie chciał decydować sam. Każdy bał się zareagować. Wolał zrzucić odpowiedzialność na innych nawet w najbardziej błahej sprawie. Malenkow, Beria, Bułganin i Chruszczow chcieli decydować o każdym kroku wspólnie, by tak jak nauczył ich sam Stalin, żaden z nich zbytnio się nie wychylił. O godzinie trzeciej nad ranem Beria przybywa do Kuncewa. Podchodzi do Stalina, którego stan był wyraźnie poważny i według niektórych relacji miał nazwać go wtedy starym durniem. Choć biorąc pod uwagę, że Stalin jeszcze żył, jest raczej mało prawdopodobne, że odważyłby się tak zachować. Jego brak empatii i brutalna kalkulacja polityczna nie miały jednak granic. Co więcej, Beria miał nawrzeszczeć na ochroniarzy Stalina, stwierdzając, że Stalin po prostu śpi. Wkrótce po tym po prostu opuścił pokój, nie dając żadnych konkretnych rozkazów.
Po kilku godzinach o świcie wreszcie przybył Wiaczesław Mołotow i Nikita Chruszczow. Dopiero wtedy, pod ich naciskiem, podjęto decyzję o sprowadzeniu lekarzy. Jednak ich pomoc była naznaczona strachem, a wręcz przerażeniem, bowiem doskonale wiedzieli, co może ich spotkać, jeśli Stalin wyzdrowieje i uzna ich za winnych. Wszyscy wiedzieli, że w Z S R R lekarze często płacili za złe diagnozy śmiercią w łagrach lub pod ścianą egzekucyjną. Co więcej, Stalin pozostawał w stanie, który nie budził nadziei na szybkie wyleczenie, a w jego otoczeniu zaczynała się zarysowywać walka o władzę. Nic więc dziwnego, że lekarzom tak bardzo trzęsły się ręce, że nie byli w stanie przeprowadzić nawet podstawowych badań. Beria w tej sytuacji widział szansę na przejęcie władzy. Zamiast naciskać na szybkie leczenie, opóźniał maksymalnie decyzję. Zatrzymywał działania, czekając na moment, w którym w pełni mógłby przejąć stery. Jego zamiarem było wyniesienie Malenkowa na stanowisko przywódcy, a siebie na cichą pozycję, z której rządziłby zza kulis. Chruszczow zaczyna rozumieć, że Beria jest największym zagrożeniem dla jego ambicji. Zaczął realizować swój własny plan. Powoli, ale skutecznie zbierał poparcie, aby obalić Berię i zdobyć kontrolę nad państwem. Czas, który upłynął od chwili, gdy Stalin padł, stał się nie tylko czasem zmagania o życie wodza, ale i czasem intensywnej gry politycznej, której wynik mógł zmienić bieg historii Z S R R na zawsze. W ostatnich godzinach życia Stalina otaczała go cisza, a jednocześnie narastał chaos wewnętrzny wśród jego najbliższych współpracowników. Wszyscy obecni zdawali sobie sprawę, że oto nadszedł moment, który zmieni losy Z S R R. Brak jest jednoznacznych relacji na temat ostatnich godzin życia Stalina, jednak miał on miewać przytomne momenty. Choć sparaliżowany fizycznie, miał mieć przebłyski świadomości. Wtedy to, kiedy na krótko otwierał oczy, miał mieć przerażony wzrok, w pełni świadom, że jest teraz zdany na łaskę osób, które tak naprawdę szczerze go nienawidziły. Inne relacje mówią, że ten nie był już w stanie się poruszać i nie występowały u niego oznaki jakiejkolwiek świadomości sytuacji. W ostatnich godzinach życia przed jego śmiercią nie miał już siły na kaszel ani na jakiekolwiek inne oznaki aktywności. Wydaje się, że był całkowicie sparaliżowany i pozbawiony świadomości.
Jednak według niektórych historyków za śmierć Stalina były odpowiedzialne osoby trzecie, a tak naprawdę najbliżsi współpracownicy Beria i sam Chruszczow. A skąd te przypuszczenia? To właśnie oni mogli zyskać najwięcej na śmierci wodza. Po wtóre, bali się po prostu kolejnej czystki, którą szykował Stalin. Wiedzieli doskonale, że pozycja, na której się znajdują, jest zagrożona, bowiem posiadają po prostu zbyt dużą władzę. Takich ludzi Stalin usuwał z urzędów, zaś usunięcie z funkcji równało się ze śmiercią. Tym samym, zgodnie z tą teorią, mieli dodać Stalinowi do jedzenia bądź alkoholu truciznę o spowolnionym działaniu. Miała to być warfaryna, antykoagulant, który w odpowiednich dawkach mógł wywołać silne krwawienie w organizmie. Zwolennicy tej teorii wskazują, że to Beria zablokował wezwanie lekarzy i opóźnił wszelką pomoc. To może być prawdą, jednak działania Berii można tłumaczyć dużo prościej. Liczył, że im Stalin później otrzyma pomoc, tym większa szansa na to, że umrze. Jednak pojawia się tutaj jeszcze jedna kwestia. Według niektórych historyków Stalin mógł zostać fizycznie zamordowany przez uduszenie, na przykład poduszką, gdy był już w pełni sparaliżowany. Ciało Stalina miało siną twarz, a wykrzywiony grymas na jego twarzy w chwili śmierci przypominał znak rozpaczy, jakby rozumiał, że już niczego nie może zrobić. Brak pełnej autopsji, a także fakt, że Stalin umarł w sposób nie do końca wyjaśniony, tylko wzmacniają takie teorie do dziś. Tak czy inaczej, za oficjalny powód śmierci podaje się wylew krwi do mózgu, jednak niektóre wersje mówią o tym, że mogło dojść do dalszych komplikacji zdrowotnych, które doprowadziły do zatrzymania akcji serca. Tak czy inaczej, władza, nad którą niepodzielnie panował przez tak długi czas, nie miała teraz właściciela. Już w chwili, gdy lekarze stwierdzili zgon, decyzja o przyszłości Z S R R była w rękach tych, którzy potrafili działać szybko i skutecznie. Kiedy w Moskwie nikt jeszcze oficjalnie nie wiedział, że Stalin nie żyje, najwyżsi liderzy Z S R R odbywali tajne spotkania, kalkulując, jak wykorzystać moment, by przejąć kontrolę nad władzą. Chruszczow, Beria, Mołotow i Malenkow byli świadomi, że tylko ten, kto zdobędzie największe poparcie wśród kluczowych osób w partii, będzie mógł zapewnić sobie dominującą pozycję w radzieckim systemie.
Dla nich śmierć Stalina nie była końcem, lecz wyzwaniem, które stanowiło okazję do rozgrywki o przyszłość państwa. Nie pojawiły się łzy, nie było lamentu, nie było smutku. Było ukojenie, że wreszcie kończy się pewien etap bezgranicznego strachu. Ludzie, którzy przez całe lata słuchali rozkazów wodza, teraz musieli stawić czoła pustce, która po nim została. W tej samej chwili rozpoczęła się wielka wewnętrzna walka, która miała zadecydować o tym, kto obejmie fotel po dyktatorze. Czas odgrywał tutaj kluczową rolę. Każdy kolejny dzień, każda decyzja, każde słowo mogły przesądzić o przyszłości Z S R R. Tymczasem w Moskwie trwała gra pozorów. Wydano polecenie, by przez całą noc nie informować społeczeństwa o śmierci Stalina. Władze zrozumiały, że nie mogą natychmiast ogłosić tego faktu, by nie wywoływać niepotrzebnej paniki i zamieszania w kraju. Bowiem najpierw potrzebny był porządek na samej górze.
Był naszym nauczycielem, najlepszym i najmądrzejszym z przyjaciół. Całe swe życie poświęcił sprawie wyzwolenia klasy robotniczej i wszystkich ludzi pracy. Miliony ludzi Związku Rad i krajów idących drogą socjalizmu tworzą świat nowy, niosąc w sercach i na ustach imię Stalina.
Dopiero szóstego marca wczesnym rankiem w radiu, w gazetach pojawił się oficjalny komunikat o śmierci Józefa Stalina, a słowa Józef Wissarionowicz Stalin nie żyje stały się symbolem końca pewnej epoki. Śmierć dyktatora wstrząsnęła całym Z S R R, a żałoba, którą wywołała, była równie głęboka, co pełna sprzeczności. W wielu miastach, a przede wszystkim w Moskwie, ludzie płakali. Przez lata byli przekonywani, że Stalin, niezłomny ojciec narodu, który prowadzi ich ku świetlanej przyszłości. Mimo że niektórzy przeżywali prawdziwą tragedię, inni odczuwali po prostu ulgę. Dla milionów więźniów gułagów, ludzi żyjących w strachu i pod presją terroru, śmierć Stalina oznaczała w końcu kres jednej z najciemniejszych epok w historii Związku Radzieckiego. Wkrótce po ogłoszeniu śmierci w Moskwie rozpoczęły się przygotowania do pogrzebu. Jego ciało zostało zabalsamowane i wystawione na widok publiczny w sali kolumnowej w Domu Związków, a tłumy zaczęły przybywać, by oddać hołd dyktatorowi. Jednak to, co miało być uroczystym, choć smutnym pożegnaniem, zamieniło się w prawdziwą tragedię.
Po śmierci Stalina władze Z S R R podjęły decyzję o organizacji pogrzebu, który miał być nie tylko uroczystością państwową, ale także manifestacją mocy i autorytetu systemu sowieckiego. Zaczęto natychmiastowe przygotowania. Ciało Stalina zostało wystawione w Moskwie, gdzie można było je oglądać przez kilka dni. Na ulicach stolicy rozstawiono specjalne fotografie Stalina, które miały na celu oddanie hołdu wielkiemu wodzowi, a tłumy ludzi ustawiały się w długich kolejkach, by oddać mu ostatnią cześć. Przygotowanie ceremonii odbywało się w atmosferze wielkiej powagi, a władze starały się, by pogrzeb Stalina odbył się w godny sposób. Godny jego rzekomego statusu niekwestionowanego lidera Z S R R. Ciało Stalina zostało zabalsamowane, a jego trumna przykryta flagą Z S R R. Pogrzeb Stalina był wydarzeniem o wymiarze państwowym ideologicznym. Zgodnie z tradycją radziecką jego uroczystości pogrzebowe były świadectwem kultu jednostki, w który wierzono i który promowano przez wiele lat jego rządów. Po śmierci Stalina natychmiast rozpoczęto intensywną kampanię propagandową, której celem było przedstawienie go jako nie tylko wielkiego lidera, ale niemalże boską postać. Państwowe media, w tym gazety, radio i telewizja, rozpropagowały informacje o śmierci Stalina, podkreślając jego zasługi na rzecz budowy potęgi Z S R R i międzynarodowego ruchu komunistycznego. Przesłanie było jasne. Stalin był nie tylko wodzem, ale także symbolem siły i niezłomnej woli narodu radzieckiego. W propagandzie stworzono wizerunek Stalina jako bohatera narodowego, którego śmierć była postrzegana jako wielka tragedia niemal dla całego świata. Pogrzeb stał się spektakularną manifestacją państwową. Organizacja całej ceremonii, a także przedstawienie jej w mediach miały na celu wzmocnienie emocji i wspólnoty narodowej. Wykorzystano ogromne tłumy, które wzięły udział w pogrzebie, by symbolizować powszechną żałobę i przywiązanie do Stalina. Tłumy ludzi zebrały się na Placu Czerwonym, by uczestniczyć w ostatniej drodze Stalina. O godzinie dziesiątej rano w dniu dziewiątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku rozpoczęła się ceremonia pogrzebowa. Wielu przywódców komunistycznych zarówno z Z S R R, jak i z krajów satelickich brało udział w ceremonii. Trumna została przetransportowana na specjalnym wozie konnym, który przewoził ją przez ulice Moskwy, a po drodze ludzie składali hołd Stalinowi, niektórzy płacząc, inni modlili się lub w milczeniu patrzyli na przejeżdżającą trumnę.
Głównymi osobami odpowiedzialnymi za organizację pogrzebu byli Nikita Chruszczow i Ławrentij Beria. Był to moment, w którym nie tylko Z S R R, ale także inne państwa komunistyczne oddawały hołd człowiekowi, który był przez dekady symbolem władzy i terroru. Jednak obchody śmierci Stalina nie obyły się bez ofiar i to wcale nie na szczytach władzy. Ludzie, porwani emocjami, przeważnie wstrząśnięci śmiercią Stalina, zachowywali się chaotycznie, nie zwracając uwagi na porządek. Tłumy zgromadzone w różnych miejscach miasta nie były w stanie zapanować nad swoimi emocjami. W wyniku tłoku, ścisku i paniki doszło do wypadków, które stały się tragiczne w skutkach. Uczestnicy pogrzebu, szczególnie ci z okolic Placu Czerwonego, walczyli o to, by być jak najbliżej trumny Stalina. Do wybuchu paniki doszło również w innych częściach miasta, gdzie ludzie przepychali się, by zobaczyć kondukt żałobny. Podczas gdy tłum starał się dotrzeć do miejsca ceremonii lub dla niektórych zbliżyć się do trumny Stalina, w wyniku ścisku i paniki doszło do tragicznych zdarzeń. W tłumie zaczęły panować takie warunki, które doprowadziły do stratowań, gdyż ludzie upadali, a następnie byli tratowani bądź przygnieceni przez innych upadających. Z powodu ogromnej liczby osób zgromadzonych na tak małej przestrzeni zginęło wiele osób. Sytuacja była na tyle dramatyczna, że władze radzieckie starały się zatuszować dokładną liczbę ofiar. Tak naprawdę do dziś nie wiemy jaką. Po pogrzebie trumna Stalina została przetransportowana do mauzoleum Lenina na Placu Czerwonym. Początkowo planowano, że Stalin zostanie pochowany w tradycyjny sposób, jednak wkrótce zadecydowano o umieszczeniu jego ciała w mauzoleum obok Włodzimierza Lenina, którego ciało zostało tam wystawione na widok publiczny już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Ciało Stalina pozostało tam aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego, kiedy to po dojściu Chruszczowa do władzy zostało usunięte i pochowane na cmentarzu kremlowskim. Zarówno oficjalna wersja, jak i liczne teorie spiskowe pozostają niejednoznaczne. Ale jedno jest pewne. Śmierć Stalina rozpoczęła w Z S R R okres pełnej niepewności. Kto przejmie władzę? W jaki sposób zostanie zaprowadzony nowy porządek? Wszyscy wiedzieli, że najważniejsze decyzje zapadną wkrótce. W kulminacyjnym momencie politycznych gier, które rozpoczną się na zawsze już po śmierci tego, który przez dekady trzymał władzę w swoich rękach.